Cześć, witajcie. Dziś zapraszam Was na recenzję pierwszego satelitarnego twardziela od firmy CAT. Model S75, czyli wytrzymały smartfon, który pozwoli Wam komunikować się nawet wtedy, kiedy nie będziecie mieli zasięgu sieci komórkowej. Jak to działa, o tym za chwilę, a zaczynamy oczywiście od zajrzenia do zestawu. Tu na szczęście nie będę wiele mówić, bo nie ma o czym. Jest tylko kabelek USB-C w komplecie, nie ma ładowarki, zgodnie z obecnie panującą durnowatą modą. A sam CAT S75, jak widzicie, jest typowym przedstawicielem swej kategorii, czyli telefonów o naprawdę wysokiej wytrzymałości. Obudowa z mocarnego plastiku, który co prawda nie pęka, ale jednak trochę udało mi się go zarysować. Oczywiście obudowa o wysokim stopniu szczelności. Ten telefon nie tylko nie boi się zanurzenia, ale nie boi się również bryzgu wody, ciepłej wody, szorowania itd. A do tego jeszcze jest pokryty antybakteryjną powłoką. Oczywiście rzecz, jak przystało na pancerniaka, jest grubachna, ma ekran otoczony dość szeroką ramką i zakryty grubaśnym szkłem, po to by urządzenie to zniosło wszystkie outdoorowe wyzwania, po to by nie pękało od byle spojrzenia. I rzeczywiście nie pęka. Poddałem ten smartfon wielu testom upadków, uderzeń o kamienie, szorowania, tarcia i tak dalej. I muszę powiedzieć, że egzamin zdany. Szkło w zasadzie wygląda jak nowe, a na obudowie, tak jak powiedziałem, no przybyło kilka rysek, ale to problem wyłącznie kosmetyczny, bowiem urządzenie działa nadal bez zarzutu, a te zarysowania nijak się mają do jego pozostałych walorów i do jego codziennego użytkowania. CAT S75, no cóż, nie jest urządzeniem najmniejszym i nie jest urządzeniem najlżejszym, ale wcale taki być nie musi. Jeżeli chodzi o ergonomię, jest całkiem fajnie, ponieważ sprzęt dobrze leży w dłoni, możemy go naprawdę pewnie chwycić nawet mokrą, śliską ręką. Przyciski, tak jak widzicie, są ułożone sensownie, tradycyjnie, trafiają pod paluch, tutaj nie ma absolutnie się do czego przyczepić. Jak już być może zauważyliście, z tyłu mamy tradycyjny płytkowy czytnik linii papilarnych, który działa szybko i skutecznie i bezbłędnie, także jestem z tego zadowolony. Trochę taki powrót do przeszłości, jeżeli chodzi o stylówę i umiejscowienie czytnika, ale w sumie całkiem wygodne to jest. Po przeciwnej stronie obudowy mamy jeszcze jeden klawisz, którego działanie możemy sobie sami zaprogramować, co jest bardzo fajnym rozwiązaniem, szczególnie w tego rodzaju telefonie. No i na górze klawisz alarmowy SOS. Zatem, jak widzicie, budowa czysta, schludna, tradycyjna, typowa. Tutaj nic nas nie zaskakuje. Poza oczywiście tym, że rzeczywiście ten telefon zniesie naprawdę bardzo, bardzo wiele. Co mi się nie podoba, jeżeli chodzi o wykonanie tego urządzenia? Bardzo szybko brudzący się wyświetlacz, który w dodatku Trudno jest doczyścić do pełnego połysku i w zasadzie podczas testów ani razu mi się nie udało już tego ekranu wyczyścić tak na glanc, żeby był perfekcyjnie czyściutki, zawsze gdzieś tam jakiś albo paproch, albo ślad palca pozostawał. A nawet jak usunąłem ślady palca, to zostawały ślady pociągnięć ściereczką. Używałem różnych ściereczek. No nie idzie tego doczyścić niczym poza wodą z mydłem, bo tu rzeczywiście akurat woda z mydłem dawała radę. No ale ile razy dziennie można kąpać swój smartfon? Na szczęście ten można kąpać w nieskończoność, bo on się, tak jak powiedziałem, wody nie boi. Niemniej chyba nie o to chodzi, żeby cały czas go czyścić. Ten szczegół mi się nie spodobał, podobnie jak cała reszta wyświetlacza. Wyświetlacz jest poprawny. I to jest wszystko, co mogę o nim powiedzieć, bo z jednej strony nie ma żadnych poważnych mankamentów i nie jest niczym, na co dałoby się narzekać. Ten wyświetlacz jest jak najbardziej w porządku. Z drugiej strony, w telefonie outdoorowym ja po pierwsze oczekuję jeszcze wyższej jasności. Ta jest co najwyżej wystarczająca w słoneczne dni, ale moim zdaniem powinna być dużo, dużo wyższa. Odwzorowanie barw na tym ekranie też nie jest jakoś rewelacyjne. Te kolory są takie, można powiedzieć, delikatne, by nie powiedzieć wprost sprane. Nie są w każdym razie bardzo intensywne, nie są to takie barwy, do jakich przyzwyczajeni są użytkownicy ekranów AMOLEDowych. A że ja akurat takim jestem, no to mi trochę to przeszkadza. Kąty czytelności tego ekranu też nie są rewelacyjne, ale to akurat można wybaczyć, bowiem szkło na pewno tutaj swoje robi, grubość tego szkła jest większa niż w klasycznym smartfonie, zatem tu byłbym już ostrożny z negatywnym ocenianiem tego parametru. Można powiedzieć, że jak na pancerniaka jest jak najbardziej w porządku. Najważniejsze, że tego ekranu nie udało mi się potłuc, pomimo tego, że telefon nieraz szorował nim po kamorach, nieraz na niego upadł. Jak widzicie, ekran niedraśnięty i pod tym względem to on jest super. Byłby perfekcyjny, gdyby był jaśniejszy. Nie czepiam się szerokiej ramki, bo w pancerniaku to jest rzecz normalna. Nie czepiam się, że tam tylko Full HD, bo po co mieć więcej, ale jasność mogłaby być większa i tyle. Cóż na tym ekranie widzimy? Niemal czysty interfejs Androida, niestety 12 i tutaj też nie mam dobrych informacji, bo ten telefon doczeka najwyżej 14, czyli z update'ami jakoś tam szczególnie rewelacyjnie nie jest. Z drugiej strony producent obiecuje 3 lata wsparcia poprawkami zabezpieczeń i kolejne 2 lata jeszcze krytycznymi poprawkami. I w sumie w regularność wydawania tych poprawek zabezpieczeń można uwierzyć, bowiem smartfon na ten moment ma zabezpieczenia datowane na 1 maja tegoż roku, a mamy początek czerwca. Zatem chyba nie jest najgorzej, prawda? No i wracając do interfejsu, tak jak powiedziałem, prawie że czysty. Co prawda tutaj CAT przemyca parę własnych dodatków, ale są to dodatki z gatunku takich praktycznych, które mogą się przydać szczególnie użytkownikom tego rodzaju telefonu, bo na przykład mamy dostęp do sklepu z dedykowanymi aplikacjami wydawanymi przez Cata. Są tu różnego rodzaju proste, praktyczne apki, jak dajmy na to poziomica. No generalnie rzeczy, które mogą się przydać, a do instalacji których wcale nie jesteśmy zmuszani, co mi się bardzo spodobało. Ot taki dodatek mało inwazyjny, aczkolwiek jednak obecny w systemie. Cała reszta, no to cóż, w zasadzie prosty, podstawowy Android bez udziwnień, co też może się oczywiście podobać. Szczególnie, że nie jest to Telefon, który zachęca do instalacji nadmiaru aplikacji, gierek i tak dalej, bo nie jest on mistrzem wydajności. To jest telefon, który większość typowo użytkowych aplikacji obsłuży bezproblemowo, stabilnie i płynnie, natomiast z całą pewnością nie jest to demon do gier i nie jest to maszyna, którą zaszpanujecie w benchmarkach. Generalnie w najpopularniejszym benchmarku mamy w okolicach 0,5 miliona punktów, natomiast co najważniejsze, throttling nie jest jakoś szczególnie straszny, a emisja temperatury jest naprawdę znikoma. Ten telefon robi się tylko delikatnie cieplejszy wtedy, kiedy jest zapędzany do solidnej, bardzo wytężonej pracy. Zatem nie jest to telefon dla miłośników topowej wydajności, ale jest to telefon, który w codziennym użytkowaniu nie epatuje przycinkami, przegrzewaniem się i pracuje stabilnie. Tutaj nie doświadczyłem żadnego wywalania się aplikacji w trakcie ich uruchamiania czy korzystania z nich. Tutaj nie zauważyłem żadnego klatkowania interfejsu. Jest przyzwoity, porządny poziom, ale podkreślam, nie jest to wyczynowiec dla graczy, to jest telefon outdoorowy, pamiętajcie o tym. Te telefony należy oceniać trochę inną miarą, a jak na twardziela, to ta wydajność jest naprawdę w porządeczku. Naprawdę w porządeczku są również atuty komunikacyjne tego telefonu. Jeżeli chodzi o narzędzie po prostu łączności, jakość dźwięku poprawna, głośniki mocne. Jako rzekłem, mamy tu stereo, co prawda nie takie 50 na 50, bo wiadomo, górny głośnik jest tym słuchawkowym. Niemniej gra w miarę nawet równo i całkiem przyjemnie dla uszu, a na pewno nie przeoczycie dzwonka w plenerze, bo głośniki mają swoją porządną moc. Nie zauważyłem żadnych problemów z utrzymywaniem połączenia sieci komórkowej czy przy współpracy z urządzeniami bezprzewodowymi w rodzaju akcesoriów Bluetooth czy routerów Wi-Fi. Tutaj wszystko działa tak, jak powinno działać, bez zarzutu. No i pora przejść do gwoździa programu, czyli łączności satelitarnej. Od razu uprzedzam, nie jest to łączność głosowa. Poprzez satelitę możemy się komunikować SMS-ami, ale co najważniejsze, druga osoba, ta, z którą piszemy, nie musi mieć satelitarnego telefonu. Ona może korzystać z normalnego smartfona, oczywiście pod warunkiem, że pozostaje w zasięgu sieci komórkowej, bo my wysyłamy SMS-y poprzez satelitę, ale do komórek. W drugą stronę również to działa w podobny sposób, ale oczywiście wymaga po pierwsze połączenia z satelitą, po drugie zajęcia jednego ze slotów, bo tutaj mamy dwa sloty na karty SIM specjalną SIM-ką, po trzecie skorzystania z wbudowanej, wgranej w ten telefon aplikacji, no i po czwarte z posiadania odpowiedniego abonamentu. Tutaj CAT oferuje takie abonamenty od 5 euro wzwyż i już nawet ten najtańszy pozwala wysłać 30 SMS-ów w miesiącu przez satelitę, co moim zdaniem w zupełności wystarczy chociażby do tego, żeby dać naszej rodzinie czy przyjaciołom znak, że poszliśmy sobie w góry i wszystko z nami w porządku, chociaż nie mamy zasięgu sieci komórkowej. I w sumie po to to jest, po to, żeby dać znak, sygnał życia, że wszystko u nas gra. I w tej roli sprawdza się to całkiem fajnie, aczkolwiek mnie osobiście wkurzało to, że muszę telefon każdorazowo nakierować na satelitę i chwilę poczekać. O ile w momencie, kiedy chcę wysłać wiadomość pod tytułem kochanie, wszystko ze mną w porządku, wracam za 3 dni, to jest jak najbardziej w porządku, mogę tę minutkę czy dwie na to poświęcić. Gorzej jakbym chciał wezwać pomoc, tu już mam pewne obawy, co prawda na szczęście oczywiście nie miałem potrzeby wzywania pomocy przez satelitę, ale tak sobie myślę, że kurczę, gdybym był w bardzo dużym stresie, w sytuacji jakiejś naprawdę awaryjnej, nie wiem, czy byłbym w stanie tak chwilę poczekać, celując telefonem w satelitę, patrząc na instrukcję na wyświetlaczu, czy robię to dobrze, ale z drugiej strony lepiej mieć możliwość chociażby taką wezwania pomocy niż żadnej. I rzeczywiście w takim outdoorowym telefonie to bardzo fajny element wyposażenia. Fakt, że na rynku jest już kilka innych smartfonów umożliwiających korzystanie z tego rodzaju łączności, no ale nie każdy jest tak wytrzymały jak ten. Także pod tym względem jest naprawdę bardzo fajny. A czy fajny jest pod względem fotografii? No cóż, jak to pancerniak? Niekoniecznie. W dzień zrobicie za pomocą głównego aparatu fotograficznego całkiem przyzwoite fotki. To trzeba przyznać, nie są to zdjęcia wybitne, ale złe również nie są. Są jak najbardziej poprawne. Aparat szerokokątny, no cóż, odbiega od tego, co oferuje aparat główny, ale nadal zdjęcia są oglądalne, chociaż mają zupełnie inne odwzorowanie kolorów niż te z aparatu głównego. No i po trzecie, mamy jeszcze aparacik do makro, który no, po prostu robi swoje dwumegówka, więc tutaj większych oczekiwań nie mamy, no ale jest i robi jakieś tam zdjęcia. Selfiaki z 8-megowego aparatu przedniego też są takie ujdzie w tłoku, w dzień całkiem przyzwoite, aczkolwiek nie róbcie sobie nimi portretów, bo to wycinanie tła wygląda tu trochę sztucznie. I możecie odnieść wrażenie, że jakoś straszliwie czepiam się tych aparatów fotograficznych, ale generalnie nie przypominam sobie super aparatu w pancernym smartfonie, a już na pewno nie przypominam sobie lepiej fotografującego pancernego smartfona z łącznością satelitarną. <laughs> Taki suchy żarcik, ale przynajmniej na ten moment faktycznie tak jest. Celowo nie wspomniałem o zdjęciach nocnych, bo szczerze mówiąc wolałbym ten temat w przypadku tego smartfona przemilczeć. Powiedzmy, że da się zrobić zdjęcie w trybie nocnym tym aparatem, ale nie oczekujcie cudów. Coś tam będzie widać, ale na pewno nie będzie to zdjęcie do rodzinnego albumu z wakacji. I tu powiem szczerze, że odnosząc się do ceny tego telefonu, mogłoby być jednak trochę lepiej. Tak samo z filmowaniem, no bo nie ma 4K. I znowu pytanie, czy potrzebujemy 4K w pancernym telefonie, czy może w miarę przyzwoite Full HD nam nie wystarczy. Można powiedzieć, że w sumie wystarczy, filmy jakieś tam się nagra, ale po prostu trzeba to powiedzieć wprost, domeną pancernych smartfonów fotografowanie nadal nie jest i tyle. Outdoorowy pancerny telefon w dodatku o tak pokaźnej grubości powinien mieć równie pokaźny akumulator. Ten ma dosyć typowy dla obecnie produkowanych smartfonów o pojemności 5000 mAh.
Na szczęście w tym smartfonie ta bateria wystarcza na całkiem długo. Na spokojnie ten telefon wytrzyma 3 dni. Czas pracy z podświetlonym ekranem przekracza 10 godzin, dalej już mi się po prostu nie chciało sprawdzać. Jest po prostu całkiem dobrze. Trochę lepiej powinno być natomiast z tempem ładowania. To, że ładowarki nie ma w komplecie, to już słyszeliście, a ja tylko dodam, że jest tu ładowanie 15-watowe. 15-watowe indukcyjne, w porządku, jak najbardziej, ale niestety przewodowe też jest 15-watowe, co w obecnych czasach i przy pojemności 5000 mAh trudno pochwalić. Tu mogłoby być akurat dużo, dużo lepiej. O tym, że powinni dokładać ładowarkę do zestawu, to już nawet nie wspominam, to pozostawię bez komentarza. No i teraz powinienem Wam powiedzieć, czy warto sobie takiego kata sprawić. Warto, ale oczywiście pod pewnymi warunkami, że potrzebujecie tego rodzaju telefonu. Bo jeżeli chcecie tylko mieć łączność satelitarną, no to znajdziecie na rynku telefony ze zdecydowanie większą wydajnością, lepszymi wyświetlaczami i lepszymi aparatami fotograficznymi. Ale jeżeli szukacie pancernego telefonu, który wytrzyma naprawdę dużo, a do tego pozwoli Wam korzystać z łączności wtedy, kiedy zasięgu komórki nie mamy, no to to nabiera sensu. Rzecz ta kosztuje 2799 zł. Nie jest to mało, ale wydaje mi się, że spory procent tej ceny dokładamy za właśnie łączność satelitarną. Ja wiem, że dodatkowo trzeba jeszcze za to płacić, ale sama jej obecność, sam ten bajer już pewnie swoje do tej ceny dołożył. Do tego pamiętajmy, że telefony pancerne nie mogą być najtańsze, ponieważ zrobienie takiej wytrzymałej obudowy, która zniesie naprawdę wiele, a ta znosi, też swoje kosztuje i na pewno taka obudowa jest droższa od klasycznej obudowy do smartfona. To też musicie brać pod uwagę. Reszta cech smartfona, no cóż, nie jest wybitna pod żadnym względem, ale z drugiej strony nie jest też bardzo zła. Jest to smartfon do specyficznego zastosowania i w swojej roli sprawdza się całkiem dobrze. Zatem nie demonizowałbym tego, że nie robi super rewelacyjnych zdjęć, trochę wolno się ładuje, czy nie wykręca miliona punktów w benchmarku, tylko ceniłbym go za te pozostałe cechy, za wytrzymałość, za przyjazny i czysty interfejs, za to, że mogę w razie czego skontaktować się z rodziną czy ze znajomymi, nawet jeżeli nie będę miał zasięgu. To jest podstawa tego telefonu i jeżeli czujecie, że takiego urządzenia potrzebujecie, to śmiało możecie sobie je kupić, bo was nie zawiedzie pod tym względem. Natomiast jeżeli oczekujecie smartfona ślicznego i pełnego bajerów, no to nie kupujcie pancerniaka po prostu. A teraz na razie pakuję kata do pudełeczka, poczeka sobie na moje wakacyjne wojaże, bo na wakacje to ja go zabieram. Tam się sprawdzi, aczkolwiek nie do robienia zdjęć. Do robienia zdjęć będę musiał mieć drugi smartfon, no ale to jakby jest oczywiste. A na razie dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Trzymajcie się do kolejnego filmiku. Cześć!